Na przypowieść o miłosiernym Ojcu spójrzmy pod kątem stołów. Do uczty zasiada się przy stole. W usłyszanej przypowieści można wyodrębnić co najmniej 4 stoły, a nawet jest ich jeszcze o 2 więcej. Najpierw jest stół w domu dobrego, kochającego ojca. Zasiada przy nim żona, zasiadają synowie. Jest stół. Ojciec nie skąpi dzieciom jedzenia. Starszych ludzi irytuje, kiedy młodzi otwierają lodówkę, dzieci czy wnuki mówią: o tu nie ma nic do jedzenia, podczas gdy lodówka pełna. Ludzi, którzy pamiętają głód, niedojadanie to bardzo denerwuje. Denerwują się rodzice, kiedy dzieci grymaszą, nie chcą jeść. Wtedy mówią rodzice: gdybym ja, mama tak mówi, gdybym ja zaniosła to jedzenie, ten obiad do tych tam mieszkających tam na tej ulicy, jak oni byliby zadowoleni i wdzięczni. Jednak żaden z synów z tego stołu ojca zadowolony nie jest. Starszy, bo się czuje niewolnikiem. Usłyszymy, że nawet nie dostał koźlęcia. Starszy pracuje u taty, ale się taty trochę boi i ciągle ma poczucie, że jest wykorzystywany. Młodszemu też się nie podoba jedzenie taty i odchodzi. Pogarda dla stołu ojca. Także dziś i zawsze również ludzie młodzi, choć nie tylko, gardzą stołem, tym stołem eucharystycznym. Msza święta nie ma znaczenia, jest rzadko. Do kościoła przychodzą 2 razy w roku, jeśli w ogóle. Ten stół nie jest dla nich wartością. Msza święta, Chrystus Eucharystyczny nie jest wartością.
Rodzice, dziadkowie mówią, masz chodzić na mszę świętą, masz iść do kościoła. Ale zobaczmy, mówimy o czymś, co nie jest wartością. Wtedy jest to taka obecność w kościele wymuszona, no bo mi tego dziadek czy babcia nie kupią, bo mi będą rodzice suszyli głowę, to już dla świętego spokoju pójdę tam swoje <clears throat> odstoję czy odsiedzę. Nie jest wartością. Jest drugi stół. Stół, który za pieniądze taty, bo przecież nie swoje, stół, który za pieniądze taty wystawia młodszy syn. Stół zastawiony w dalekich stronach. Stół bardzo rozrzutny, więc domyślamy się, że jest tam wszystko. I ten stół się kończy. To jest stół zastawiony za pieniądze. To jest stół tego świata. Oczywiście w czasach przedchorobowych można wejść do dowolnej restauracji, jeśli ma się pieniądze, byleby zapłacić. To jest stół tego świata. Jedyny problem jest taki, czy ty jesteś pełnoletni i czy ty masz pieniądze. <clears throat> Jesteśmy w logice tego świata, która mówi, to jest legalne. Ja jestem pełnoletni, więc mam prawo pójść do tego miejsca, mam prawo to kupić, bo ja jestem pełnoletni i mam pieniądze. I mogę z tymi pieniędzmi zrobić, co chcę. Gdzie jest problem? Pojawia się on wtedy, kiedy pieniądze się kończą. Wtedy znikają przyjaciele, znajomi. Wtedy już nie ma stołu. Do stołu nie wpuszczą. Nie ma kredytu. Jeśli nie ma zdolności kredytowej, nie będzie pożyczki. Świat brutalnie odbiera to, za co człowiek nie jest już w stanie zapłacić. To jest tylko kwestia pieniądza. I ten stół kusi, zwróćmy uwagę, ten stół kusi. Wielu ludzi bardzo pragnie zasiąść przy tym stole. Choćby tylko przez chwilę zasiąść przy tym stole i tam pobyć. Pożyć choćby na urlopie, pożyć, ale pożyć jak inni, jak wielcy tego świata. A potem cały rok znowu spłacam kredyt, pożyczkę, czy oszczędzam.
Stół tego świata. Jest i trzeci stół. To jest stół, do którego młodszy syn nie zostaje dopuszczony. Pragnął już jeść tylko strąki. To jest rodzaj jadalnego owocu. On rośnie w Palestynie i nie tylko na Bliskim Wschodzie. Da się to nawet jeść. Próbowałem, no szału nie ma, ale nawet nieco słodkawe to jest. No i tym się karmi świnie, tam oczywiście, gdzie one są hodowane, akurat nie w Palestynie, ale generalnie. Ale nikt mu nie daje nawet tego marnego pożywienia. Nikt mu ich nie daje. To jest dla zwierząt. Zwierzę jest cenniejsze od człowieka, bo też w tym świecie za darmo nie ma przecież niczego. I dopiero gdy jest głodny, gdy doświadcza braku, dopiero wtedy pojawia się tęsknota za tym pierwszym stołem, za ojcowskim stołem, którym wzgardził, i za rodzicami. Ilu ludzi tęskni za stołem w rodzinnym domu, kiedy im przychodzi długie lata jeść więzienne jedzenie. Jak bardzo tęsknią, jak bardzo by chcieli zasiąść w rodzinnym domu. Nie wiedzą, czy rodzice jeszcze ich do tego domu wpuszczą. Już zupełnie tragicznie, kiedy rodziców nie ma, a odwraca się rodzina. Jak bardzo tęsknią za stołem bezdomni. Jak bardzo chcieliby zasiąść przy jakimkolwiek stole. I najmilsi, no trzeba nam się z tym pogodzić, że człowiek dopóki jest zdrowy i ma pieniądze, jeśli pogardzi eucharystycznym stołem, to nie przyjdzie, bo po co? Chyba że wypada. Albo nie wypada nie być. No na pogrzebie nie wypada nie być. Ale to nawet nie przyjdzie do kościoła. Będzie stał przed kościołem, żeby się nazywało, że był.
I to też może być łaska rekolekcji. I wielka łaska. Zrozumienie, że jest właśnie tak. Dopóki człowiek jest szczęśliwy przy stole zastawianym za pieniądze, to tu nie przyjdzie, bo po co? On tu się nudzi. I nie da się inaczej. Człowiek musi czasem upaść bardzo nisko, by wrócić do Boga. Musi bardzo odcierpieć, na przykład w więzieniu albo szpitalu, gdzie trafił przez własną nierozwagę czy bezmyślność. Musi przeżyć wyrzucenie z jakiegoś domu, kiedy wyrzuci żona czy rozwód. Bardzo często nie da się inaczej. Bo przecież ten człowiek, młody człowiek dalej nie rozumie, że bardzo obraził ojca i brata. On tego nie rozumie. On jest tylko i wyłącznie głodny. W domu mojego ojca nawet ludzie, którzy pracują, robotnicy najemni, którzy nawet nie są na etacie zatrudnieni, tylko po prostu za dniówkę, ale nawet oni mają przerwę obiadową, mają pod dostatkiem pożywienia. Nawet oni, co dopiero ja. To własne cierpienie zdziera z oczu człowieka jakąś opaskę taką, jakieś łuski. I też nie zawsze, ale bywa, że przychodzi człowiek do kościoła. Po bardzo wielu długich latach przychodzi. Przychodzi najpierw do spowiedzi. Często ostatnia spowiedź miała miejsce 20 lat. Przed bierzmowaniem, przed ślubem miała miejsce. I dopiero potem przychodzi tu. Bo po wielu cierpieniach wreszcie docenia ten eucharystyczny stół, stół Ojca. Jest i czwarty stół. Znowu ten stół zastawia Ojciec. Ale tym razem jest to bankiet. Przynieście utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się. To jest czwarty stół w tej przypowieści. Znowu dla swojego syna, który zmądrzał, w języku wiary nawrócił się, ten stół zastawia Ojciec. I tak sobie myślę, Chyba największym owocem życia chrześcijańskiego jest takie czekanie na możliwość zastawienia tego stołu. To znak przebaczenia. Na przykład niewiernemu małżonkowi. Usłyszałem kiedyś takie budujące świadectwo wiele lat temu w Radiu Maryja. Właśnie była audycja poświęcona trudnym sytuacjom małżeńskim. Zadzwoniła jedna starsza pani i mówi: ja czekam, wybaczyłam mojemu niewiernemu małżonkowi, on może w każdej chwili przyjść, czekam, aż przyjdzie, przyjmę go. Przepiękne świadectwo. Właśnie nie wyrzec się wyrodnych dzieci, przyjąć ich do domu, gdy wracają brudni i brzydko pachnący, fatalnie ubrani, sponiewierani. Gdy przychodzą, jeśli przyjdą. Takie powiedzenie: drzwi mego domu są zawsze otwarte, chociaż ty opuszczasz ten dom z hukiem, trzaskasz tymi drzwiami, że już tu noga twoja, nie? Choć się wstydzisz tego domu, bo taki mały, ciasny gdzieś tam w bloku, czy gdzieś tam na wsi, że ty sobie zbudujesz lepszy dom. Zbudujesz albo i nie. Ale właśnie to trudna łaska. Łaska takiej gotowości, by przyjąć. Możemy się pomodlić o taką łaskę dla nas, jeśli to mnie dotyka, albo dla kogoś w rodzinie bliższej, darczej, albo dla osoby, którą znam, osoby porzuconej przez współmałżonka, dzieci. Myślę, że można się modlić o taką łaskę, by tego człowieka, jeśli przyjdzie, przyjąć. Jeśli będzie pytał przez osoby trzecie, czy może wrócić. Gdy ktoś opuszcza więzienie, jaki to wstyd. Najczęściej życie już zniszczone, opinia bezpowrotnie. Wiele miejsc pracy będzie już w ogóle niedostępnych. Jakże często wypiera się rodzina takich czarnych owiec. Możemy się modlić, aby tego człowieka przyjąć. Oczywiście na naszych warunkach, na warunkach osoby, która przyjmuje, ale żeby przyjąć. Owszem, możesz zamieszkać, ale oczekuję, że poddajesz się jakiemuś leczeniu, że podejmujesz pracę. Ile byś tam nie zarobił, ale podejmujesz pracę uczciwie, idziesz codziennie do pracy.
Jeśli wiemy, że właśnie w sąsiedztwie jest taka sytuacja, można się modlić, by skrzywdzeni ludzie jednak okazali przebaczenie w imię wiary, w imię Boże. Właśnie może z gościny przy tym stole płynie taka gotowość, by kogoś po wielu latach do stołu w rodzinnym domu przyjąć. Ale są jeszcze dwa stoły. Nie ma ich, nie? Zostają wspomniane, ale ich nie ma. Nie? No najpierw jest ten stół tego koźlęcia, nie? Starszy syn nigdy nie zasiadł z przyjaciółmi, nie dałeś mi nigdy. Nie? No a mógłby poprosić, nie? Gdyby poprosił, tato, bo chcę urządzić imprezę, mam urodziny czy imieniny. Nie pożałowałby tato w końcu dobremu synowi. Ale on nigdy nie poprosił, a tato się nie domyślił. Dlatego ten stół pozostaje niezastawiony. To problem z docenieniem, że wszystko, co moje, jest Twoje. To będzie takie poczucie się, że jestem tu bardzo na miejscu. Myślę, że owocem rekolekcji Wielkiego Postu może być odkrycie właśnie tego, co mówi mądry ojciec swojemu naburmuszonemu starszemu synowi. Wszystko, co moje, jest Twoje. Ojciec Niebieski chce podzielić ze mną swój dom, ten dom w niebie. To, co moje, jest Twoje. Takim owocem może być porzucenie lęku, żeby się przestać bać, przestać wszędzie widzieć grzech. To też może być ważny, ważny owoc. Przy tym ostatnim stole syn nie zasiadł, nie chciał wejść. Ojciec przekonuje, nie wiemy, czy przekonał skutecznie. Tego już nie wiemy. Wiemy, że się wzbraniał przyjść. To jest kolejny stół. To jest ten sam stół, ale tym razem do tego stołu nie chce podejść starszy, dobry syn. Nie ma co za bardzo go tutaj właśnie podejrzewać. To jest dobry syn, uczciwie pracuje przy ojcu. To się liczy, tylko to się liczy. Co tam o tacie myśli? Konkretnie taty nie lubi, taty się boi, nie? Oto tyle lat ci służę, a ty mi nawet tego, nie? Ale to zostawmy, jest. Liczy się konkret.
Abyśmy nigdy się nie obruszali, gdy do tego stołu podejdzie ktoś, kto się najlepszą opinią nie cieszy. Żebyśmy się na to nigdy nie denerwowali, na czyjeś nawrócenie. Tak, on, prawda, my wiemy, co on wyprawiał kiedyś, a teraz proszę, na starość w kościele, owszem, tak bardzo często jest. Najmilsi, nigdy się tym nie chciejmy gorszyć, że ktoś, który może nawet większość życia spędził poza Bogiem, wbrew Panu Bogu, tu jednak przychodzi. My nie znamy intencji człowieka. Ktoś powie, no tak, bo teraz takie czasy, to wypada być. My nie wiemy, dlaczego ktoś przyszedł. Pozwólmy temu człowiekowi zasiąść przy tym stole. Chciejmy te słowa usłyszeć. Moje dziecko, Ty jesteś zawsze przy mnie, ten stół należy do Ciebie. Pozwólmy, by także inni do tego stołu podeszli, choćby to były okoliczności bardzo bolesne, bo jest, no bo pogrzeb, dlatego u spowiedzi jest u Komunii Świętej, no bo pogrzeb w rodzinie, ktoś umarł, bywa i tak. Ale zostawmy tych ludzi. Przyszli do stołu, czy jeszcze zechcą kiedyś przyjść, tego też nie wiemy. Ale niech tu będą. Nie chciejmy się na to obruszać, nie chciejmy się na to denerwować. Zobaczmy, od dnia pierwszej Komunii Świętej zasiadamy przy tym pierwszym stole, stole Ojca. I niech to nam zostanie. I z tym zostańmy. Jesteśmy przy stole Ojca, tam jest zawsze miejsce dla nas. I to nam mówi Ojciec, moje dziecko, Ty zawsze jesteś przy mnie. Możemy to zobaczyć. Popatrz, tyle lat, niedziela w niedzielę jestem na mszy, to już tyle lat. To dzięki Twojej łasce, Ojcze, tyle lat. W tylu kościołach zasiadam do Twojego stołu. Podziękujmy za to Ojcu, że się tak dobrze czujemy przy tym stole. I z tą radością zostańmy. A warto się pomodlić, żeby ci, którzy się boją, którzy się wstydzą, którzy sądzą, że nie ma po co, żeby zechcieli również do tego stołu wrócić, choćby po bardzo wielu długich latach. Amen.